No witam, witam. Ja jestem już po robocie. Zajebista dzisiaj pogoda, widzę. Słoneczna, niech będzie tak dalej. A ogólnie w środę jest już z nami wywiad Pascal T V. Nie wiem, kiedy to będzie wrzucone. Nic nie wiem. Będzie wywiad. Chcieliście wywiadu, to macie teraz wywiad. No ale z czasem, jak macie jakieś propozycje czy coś, piszcie do nas, że chcecie z nami jakiś wywiad zrobić czy coś, czy prowadzenie imprezy. Jesteśmy otwarci, żebyśmy prowadzili jakim, jakąś imprezę, czy wywiad, czy coś. To wszystko od was, w zależności nie ode mnie. Tak mówię. W środę jest wywiad z Wuwuniem. Zobaczymy, jakie pytanie yy, wylosował. No i zobaczycie to wkrótce. Elo.